Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej. Wspólnie z panem posłem Robertem Kwiatkowskim chcielibyśmy Państwa poinformować o pewnych kwestiach, które niestety w życiu lokalnej prasy miały miejsce. Jak Państwo wiecie, powstał zespół międzyparlamentarny, zespół parlamentarny do zbadania legalności funkcjonowania działalności publicznej, ale też i tej pozapublicznej, prezesa PKN Orlen, pana Daniela Obajtka. Jestem członkiem tego zespołu. Prowadzimy wiele spraw i w ramach prowadzenia tych spraw, prowadzenia śledztw, dochodzeń, jakkolwiek byśmy to nie nazwali, pojawiła się sprawa, którą chcieliśmy dzisiaj Państwu przedstawić i omówić, dlatego że ona niesie skutki na tym rynku medialnym, co Państwa może bezpośrednio nie dotyka, ale będzie miało wpływ na ten rynek mediów lokalnych. W tej sprawie pan poseł Kwiatkowski złożył stosowną interpelację, zapytanie do ministra zasobów, dlatego jesteśmy pod tym ministerstwem, z kilkoma ważnymi pytaniami, co dalej z tym rynkiem mediów lokalnych, co dalej z konsolidacją i koncentracją grupy Orlen. Bardzo proszę, panie pośle.
Dziękuję. Szanowni Państwo, zaprosiliśmy Was tutaj przed siedzibę Ministerstwa Aktywów Państwowych, ponieważ istotą interpelacji, jaką miałem okazję złożyć kilka dni temu, a więc ona na pewno dotarła do adresata, jest skuteczność nadzoru właścicielskiego, jaki Jacek Sasin, minister aktywów państwowych, sprawuje nad spółkami Skarbu Państwa, w tym nad polskim koncernem naftowym PKN Orlen. Zachodzi poważne i bogato dość udokumentowane podejrzenie, że PKN Orlen swoją działalnością naraził się na karę w wysokości jedna, na dwie kary w wysokości bagatela do 8,6 miliarda złotych, a druga do 50 milionów euro. Zagrożenie tą pierwszą karą wynika z niezastosowania się do postanowienia Sądu Okręgowego w Warszawie, czyli sądu właściwego dla postępowań antymonopolowych, co do zawieszenia procesu przejmowania spółki Polska Press. Sprawa być może jest znana, ale pojawia się tu pytanie o rolę, jaką w tym procesie odegrał, bądź też nie odgrywa minister aktywów państwowych. Jego ustawowym, a także wynikającym z rozporządzenia prezesa Rady Ministrów obowiązkiem jest nadzór właścicielski. W związku z tym pytamy, jaka analiza prawna doprowadziła do sytuacji, w której pan minister nie podjął żadnych działań zmierzających ewentualnie do wyeliminowania tego typu szkód, a jak podkreślam, no to jest jego Statutowy wynikający z ustawy o działach i rozporządzenia prezesa Rady Ministrów obowiązek. Przypomnę, że roczny zysk PKN Orlen wynosi, w ubiegłym roku wyniósł około 3,4 miliarda złotych, a więc mówimy o kwotach niebagatelnych. One oczywiście nie są przesądzone, nie są automatyczne, ale w przypadku uznania zasadności postanowienia sądu, a ta nie ulega wątpliwości, pojawia się pytanie, jakiego rodzaju karę koncern może ponieść i w związku z tym, jaki uszczerbek poniesie Skarb Państwa reprezentowany w tej sprawie, jak mówię, przez PKN Orlen. Druga sprawa dotyczy potencjalnej kary w wysokości 50 milionów euro i dotyczy no, pewnych nieścisłości związanych z informacją na temat rynku drukarni prasowych, ale w tej sprawie, czy pan poseł?
Proszę, kontynuuj.
W tej sprawie, jak słyszycie Państwo, to zagrożenie karą do 50 milionów euro jest znacznie niższe. Tym niemniej widzimy, że Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumenta nie został w prawidłowy sposób poinformowany o tym, że Polska Press zajmuje pozycję dominującą, a w niektórych obszarach być może nawet monopolistyczną, jeśli chodzi o drukarnie prasowe. Nie jest to bez znaczenia, ponieważ jak wiemy, PKN Orlen jest także właścicielem kolportera prasy, przedsiębiorstwa Ruch i połączenie tych obydwu funkcji każe nam zadać pytanie, i to pytanie pojawia się w całej dyskusji na temat Polska Press, ile państwa w mediach? Jak wiemy, państwo jest właścicielem 100% mediów publicznych, 17 stacji rozgłośni radia publicznego, jest wyłącznym właścicielem Telewizji Polskiej, jest właścicielem Polskiej Agencji Prasowej. Obecnie poprzez PKN Orlen staje się także właścicielem 20 spośród 24 tytułów prasy regionalnej, kolportera prasy i właściwie prawie wszystkich drukarni prasowych. Czy nie za dużo? Ale to temat no, podlegający publicznej i politycznej interpretacji. Natomiast fakty, które proszą o skomentowanie, czyli groźba tych dwóch kar, jednej sięgającej ponad 8 miliardów złotych, a drugiej sięgającej być może 50 milionów euro, no, zasługują na szybką reakcję ze strony Ministerstwa Aktywów Państwowych i samego ministra, który, jak już powiedziałem, sprawuje nad PKN Orlen nadzór właścicielski. To wszystko z mojej strony. Czy Państwo, panowie, macie jakieś pytania? To wszystko.
Dziękujemy.
Dziękuję.